Jest to według mnie możliwość spotkania e, i naszych partnerów handlowych, i e, tych milionów ludzi, e, które, którzy tak naprawdę na co dzień, e, których spotykamy nad wodą, gdzieś tam w sklepach wędkarskich. Natomiast tutaj dajemy im możliwość e, zobaczenia na żywo całego naszego sprzętu, dotknięcia tego e, i tak naprawdę e, bycia trochę bliżej naszej całej oferty. Myślę, że targi Rybomania stały się e, już od pewnego momentu taką jakby graniczną e, datą, e, od której zaczyna się nowy sezon. E, Wędkarze chcą zobaczyć e, nowości, jakie firmy przygotowały e, na nadchodzący rok. I, i to, myślę, jest największa, największa taka, e, jak to powiedzieć, e, największe e, wyzwanie, jakie stoi też przed nami, e, żeby, żeby w jakiś tam e, fajny sposób wyeksponować to, co mamy nowego i żeby to tym ludziom pokazać. Mamy praktycznie same nowości. Skupiliśmy się na produktach, które, które e, chcemy sprzedawać w przyszłym sezonie, czyli w dwa tysiące piętnastym roku. Em, Stoisko podzieliliśmy na trzy działy. Dział karpiowy, e, gdzie mamy zaprezentowane nowe namioty, e, dużo, dużo akcesoriów karpiowych. Dział sumowy, e, z produktami opracowanymi przez naszą gwiazdę Jakuba Wagnera, bardzo, bardzo znanego wędkarza. E, no, wszyscy na pewno go kojarzą z Discovery czy z National Geographic. I e, dział spinningowy, e, gdzie nasi testerzy będą pokazywać pracę przynęt w przygotowanym e, dużym basenie. Także będzie można wszystko sobie zobaczyć, podejść, dotknąć, tak naprawdę być bardzo, bardzo blisko tego.